Tak to jest, jak się ma nowego kadaka.
<laughs> Własnej roboty. Ten kadak tylko burgery produkuje.
Dzisiaj już też auta jeżdżą w kółko po prostu potem. What the hell? Tina Maria!
Witamy, witamy. Kolejny dzień, kolejny vlog. Tym razem drugie podejście. Drugie. Mamy nadzieję, że udane. Do wsupowania w Bude. Właśnie dojeżdżamy. Jesteśmy z takim sznurem, długim sznurem aut. I Marcin się zastanawia, czy te wszystkie auta jadą na ten sam parking. Bo byliśmy tutaj wczoraj i nie mogliśmy znaleźć nigdzie miejsca do parkowania, więc tym razem jesteśmy wcześniej, o 10 rano. Jest taki świetny parking tuż koło rzeczki, koło kanału, tak.
Kanału.
No i mamy nadzieję, że tam znajdziemy chociaż jedno, jedyne dla nas miejsce parkingowe. I wiecie co, jest rano, jest 10 rano, a jest ciemno, jest po prostu coraz ciemniej. Im dalej w dzień, tym ciemniej. 16 stopni, zachmurzenie całkowite, ja nie widzę tutaj w ogóle nieba, tylko takie szare chmury. Ale dobra wiadomość taka, że nie będzie padać, więc jest okej. Taki dzień właściwie w sam raz na spacerek. Marcin sobie popływa, ja sobie pochodzę z Natalką i z Molly. No tylko, żeby było gdzie zaparkować. No trzymajcie za nas kciuki. I warto przyjechać do Bude wcześniej, bo jest pełno miejsc, jak widzicie.
No nie tak pełno.
Pełno, pełno, więcej niż wczoraj. Oczywiście, że pełno.
No.
Jest jakieś może, nie wiem, 60% parkingu zajęte. O, zobaczcie. Wolne, wolne, wolne. O. Są miejsca. Marcin sobie wybierze jakieś takie najlepsze.
Jadę tam na trawkę.
Na trawkę jedź, no tam będzie bliżej. Miłośników sportów wodnych nie brakuje. O, tutaj ktoś ma też supa. I psa. I czółno. Deska się pompuje. Ja mam to, co tygryski lubią najbardziej. Pyszna kawka, decaf, flat white. Jaka pani tutaj rozstawiła się z coffee vanem. Także fajnie, pyszna, pyszna kawka. A my, słuchajcie, jak widzicie za mną, się tak rozkładamy. Marcin poszedł za potrzebą. Mam nadzieję, że szybko wróci. Powoli tutaj, wiecie co, wszyscy ruszają na wodę. Wiosła w ruch, pompki w ruch. Myślę, że będzie bardzo przyjemnie. Na razie Marcin mówi, że tam na kanale jest pełno kaczek. Same kaczki, więc będzie musiał manewrować i wiosłem je odpędzać. <laughs> Nie wiem, jak sobie da radę.
About to Already packing, come with me.
Dobry! Czołem!
I'm not really asking, we'll get away to a place where we don't know.
Zbieramy się, tak? <laughs> Zbieramy się na spacerek.
About to see the world in action, what we can be. Life with no distractions, we'll get away. This is what we waited for. Take my hand, we'll make it somehow. We can't miss out. I'm done living life with the lights out, die with my own doubts. Be free with me.
Daj kaczuchę. Gang, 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 gang.
Be free with me. Be free.
No i słuchajcie, cześć, dzisiaj jesteśmy w Bude przy kanale. Właśnie tak jak słyszycie, mała płacze. Magda ją karmi tutaj w aucie. Popływaliśmy trochę na supie, znaczy ja popływałem. Magda przeszła się dookoła przy kanale, wzdłuż kanału, jak ja pływałem. Kanał dzisiaj bardzo zajęty. My przyjechaliśmy, byliśmy tutaj koło godziny 10. To jeszcze dało radę, ale wczoraj jak byliśmy tutaj koło godziny chyba 16, 15, 16, to absolutnie nie było gdzie zaparkować. Dzisiaj już też auta jeżdżą w kółko po prostu po tym parkingu, tak jak my wczoraj. Także wczoraj nie było gdzie zaparkować, mała już zaczęła być głodna. My pojechaliśmy najpierw do nas na jezioro, na jeziorze za bardzo wiało i wszyscy pływali po prostu w miejscu. To mówię, a to fajniej będzie jednak na kanale tutaj. A na kanale nie było gdzie zaparkować i to wszystko wczoraj nie wyszło, więc dzisiaj udało się popływać. Słuchajcie, kanał bardzo fajny. Bardzo fajnie, spokojnie się pływa, dużo bardziej taki krajobrazowy niż na przykład kanał w Exeter. Ale no już teraz busy bardzo, nie? Już teraz się wyszli ludzie i deski wypożyczone po prostu, dwie chyba wypożyczalnie, czy nawet trzy wypożyczalnie się tu porozbijały. I wypożyczają tych desek ile wlezie, jakieś rowery wodne, jakieś tam różne takie dziwne rzeczy na wodzie, jak widzieliście. Więc fajnie, ale trzeba sobie dalej odpłynąć. Słuchajcie, my popłynęliśmy 1,6 km stąd, w tamtą stronę, bo w tamtą stronę jest już do oceanu. I pod jednym mostkiem tylko małym trzeba było się schylić, żeby przepłynąć, w sensie uklęknąć. I dalej dopłynęliśmy już do tamy, którą na pewno widzieliście gdzieś tam na zdjęciu. A może nie, zobaczymy, co wam pokażę. No i za tamą można by było jeszcze wyjść, po prostu przed tamą wyciągnąć deskę i za tamą dać jeszcze raz, bo widzieliśmy, że tam też pływali. Ale to już by była taka dłuższa wycieczka i na dzisiaj nam starczy, bo w sumie tam wyszło ponad 3,5 kilometra, więc już się trochę zmachałem. Także teraz czekamy, Magda już kończy karmić pewnie i idziemy do Bude połazić trochę. Może jakąś kawkę, coś zjemy, jakieś ciacho.
Molly, Molly, paskudo. Paskudo. Patrz, nie reaguje, no. Zobaczcie, weszliśmy na drugą część tego kanału, tutaj za mostkiem. Tutaj już jakiś mały jachcik stoi, Tina Marina. To jakiś Tia Maria. Tia Maria.
Tina Maria <laughs> się czyta.
Tina, what the hell? Tina Maria. Tina Maria.
Bo jest
Tajna Maria. O, no, no. No, w każdym razie też pływają tutaj na tych, co to są, rowery wodne wyglądające jak samochody.
w rowerach wodnych.
Tam było dokładnie to samo w tamtą stronę. Tutaj jest jakieś rękodzieło, różne takie sklepiki, puby, także pewnie zaraz gdzieś usiądziemy sobie, żeby coś zjeść. Tutaj też jakaś stara łódka, ale nie ma za dużo tych łódek, nie?
Nie, właśnie.
Wszystkie takie bardziej do wypożyczenia, poza tą jedną.
No.
Ciekawe, czy ktoś sobie tu przypłynął na kawkę, czy co, czy można. No bo tam chyba jest wejście, nie?
Tam jest port?
Tam jest port. Ciekawe, czy można jakoś wpłynąć tu z portu. No, nasza malutka zajada ręce. Proszę, jak zasuwa. Dobre? Smaczne? Jeszcze się nie dzieli z nami walorami.
O, patrz, jaka kolejka na pączki, do pączków.
Zobaczcie, pączki to jest interes.
Jezu.
Taka kolejka za pączkami. Ale to są chyba jakieś pączki na wodzie.
Na wodzie?
Nie, to jest coffee and donuts, rolling and paddle for...
Fresh donut.
To jest do wypożyczenia tych rowerów wodnych, te pączki.
Aha.
Słuchajcie, moja żona coś powie. Także jakbyście przyjechali do Bude i stali w dużej kolejce,
No ale tu, kochanie, są pączusie.
to pączki są obok, tylko do pączków nie ma żadnej kolejki. Także jak przyjedziecie do Bude i chcecie pączki, to nie stójcie w kolejce. <laughs> Obok można je kupić bez kolejki. Ale wieje, dlatego fajnie, że nie poszliśmy dzisiaj znowu do nas na jezioro, bo na jeziorze zwodowanie deski kosztuje 8 funtów i parking 4.
No tak.
I no i znowu by była walka, po prostu zamiast popływać sobie fajnie. Tak jak ostatnim razem i tak jak wczoraj wszystkich ściągnęło w jeden róg jeziora i próbowali się stamtąd wydostać i pedałowali w miejscu po prostu.
No.
A tutaj ten wiatr jakoś za bardzo nie przeszkadzał, z tego względu, że tutaj jesteśmy jednak pomiędzy kanał, pomiędzy drzewami z każdej strony, domkami z jednej strony. I tu był parking, a zwodowanie tutaj na Bude kanale, słuchajcie, kosztuje 5 funtów na cały dzień za jedną pojedynczą deskę. Przy większej ilości desek chyba 4 funty jest, bo nie, te licencji tam chyba z 6 różnych rodzajów było licencji, więc jakbyście chcieli, to wejdźcie sobie najpierw na ich stronę, płaci się online na stronie visitbude.co.uk No i fajnie. I za parking chyba Magda stwierdziła, że parking jest darmowy, bo parkomat nie działa, a ja chciałem być cwany i zapłaciłem online i jednak zapłaciłem za parking, który jest darmowy. Ale i tak nas wyszło 9 funtów zamiast 14, nie, zamiast 12 u nas na tym.
No tak. Właśnie.
I przynajmniej było fajnie popływać, bo delikatny taki wiaterek, który tam za bardzo nie przeszkadzał.
Tak, bardzo przyjemnie. No ja mogłam sobie też pochodzić przy okazji koło ciebie.
No właśnie, bo u nas to by... Wczoraj przeszliśmy kawałek tego jeziorka u nas i tam niestety taka droga na wózek niefajna. Dałoby się, no ale mała by nie była zadowolona, bo by ją wytrzęsła jak cholera. Tak, tu się idzie do zamku.
To zobacz. A to jest zamek. Może w zamku zjemy lunch.
Nie, bo tam były beznadziejne te kanapki takie były. A słuchajcie, ostatnim razem jak tu byliśmy, to parkowaliśmy dokładnie na tym parkingu. Tu naprzeciwko. I zaraz za tą wydmą jest ten pub, w którym żeśmy chodzili. Tak właśnie, zobaczcie, tutaj są jakieś roboty drogowe. Ale tak wygląda plaża w Bude. Dzisiaj jest, żeby was nie skłamać, nie wiem, czy będziecie widzieć, pewnie nie, 16 stopni. Jest dość chłodno, ja jestem w rękawku i jest mi zimno, zaraz założę bluzę. A plaża jest pełna. Zobaczcie, dzieciaki się tutaj bawią w kałuży jakiejś. Tam, czego nie widzicie teraz za bardzo, tam sobie łowią raki, kraby. No plaża pełna. I siedzą poubierani jak Eskimosi po prostu. A w wodzie zobaczcie, ile ludzi. To chyba surferzy dzisiaj bardziej. Także po prostu to jest Anglia. Nieważne jaka jest pogoda, pogoda plażowa jest zawsze. Czy zimno, czy ciepło, czy zima, czy lato, zawsze można iść na plażę. Słuchajcie, łapanie krabów. W Anglii bardzo popularny sport dla dzieci. Zobaczcie, ile ludzi po prostu siedzi sobie tutaj, łapie kraby. Normalnie się kupuje zestaw, wiaderko, linka. Nie wiem, co tam się jeszcze wrzuca, pewnie jakieś, nie wiem, mięso, czy nie mam pojęcia, na co się łowi kraby. Ale wrzuca się to do wody i one się jakoś przyczepiają do tej linki i te dzieciaki sobie łapią tych krabów dużo. Zobaczcie, nawet można zaparkować sobie tutaj. My chcieliśmy się przejść tam na tamtą wieżyczkę, ale niestety tu jest plaża z piaskiem, więc nie da rady. Tutaj jest chałupka. Zobaczcie, tutaj sobie mieszkać z widokiem na całą plażę. Tyłem od morza, to przynajmniej nie wieje. Fajnie. Zobaczcie, z tej strony widać cały ten zameczek. To jest ten cały zameczek dosłownie tu. I to jest tyle. No co jest zaznaczone jako zamek. Tam jest chyba kawałek tylko jakiegoś starego muru.
Tak, chyba...
Jakaś mała wieżyczka, a reszta to jest wszystko nowo postawione. Kafetejka jakaś, kaferetka, kawiarenka.
Kawiarnia. Ale chyba bardziej wygląda zamkowo z drugiej strony, nie?
No z drugiej strony go w ogóle nie widać.
Nie widać go? Od strony parkingu?
Nie. Nie.
Ja widziałam.
Aha. Także to takie Bude, w sumie jego kawałek tylko. Bo Bude jest tak jakby... My już tu byliśmy kilka razy i za pierwszym razem żeśmy stanęli całkowicie po drugiej stronie Bude, gdzie koło Sainsbury'ego i pola golfowego chyba. I w ogóle nie wiedzieliśmy, że ta część Bude jest. Bo tam byliśmy na zachodzie słońca, pamiętasz, sobie piwko piliśmy przy zachodzie słońca. To było z 2 lata temu.
No.
No, a później byliśmy tu i wchodziliśmy od strony kanału, od tej strony właśnie.
To jakby takie są... Tak, teraz za gorąco. No.
A nie byliśmy na środku. Ostatnio jak przyjechaliśmy tu, to zaparkowaliśmy na środku Bude na dużym parkingu. Przy tamtych właśnie wszystkich knajpach i przy tym basenie i też wyglądało, jakby było całkowicie inne miejsce jakieś. Także popatrzcie, jak ktoś tu przyjeżdżali, gdzie chcecie zaparkować, bo to zależy od tego, gdzie pójdziecie.
Tak, bo jest kilka fajnych miejsc widocznie w tym Bude po prostu.
Tak.
I przy plaży, i kanał jest, i jest gdzie chodzić. Polecamy Bude.
Polecamy Bude. Jeszcze, no i dobra, no już nie będziemy ściemniać, że nie ma tu co zjeść, bo są knajpy.
Mhm. Są.
Są. Nie jest tak jak Ilfracombe, które po prostu nie ma gdzie zjeść. I są knajpy z stolikami na zewnątrz, więc nie ma problemu z tym, żeby tego kudłacza ze sobą wziąć i przywiązać gdzieś tam. No, takie bardziej jest przejrzyste niż Ilfracombe, nie?
Mhm.
Bardziej rozłożyste takie.
Ciekawsze. I ciekawsze, wydaje mi się.
No. Także spoko, Bude polecamy.
<laughs>
Co?
Słomka mi wpadła.
Ale dobre, słuchajcie, piję shandy. Nie wiem, jest shandy w Polsce? Jest chyba, nie?
Jeszcze, no bardziej coś pije piwo z sokiem, a nie piwo z lemoniadą.
Tutaj się pije często piwo z lemoniadą, to jest tak zwane
Pół na pół na pół. Pół na pół.
piwo dla kierowców, bo spokojnie mogę sobie wypić takich dwa i dalej wsiąść za kierownicę i dalej jechać, bo mimo to, że piwo jest, piw normalnych można wypić ze dwa przy tutejszych normach, to tutaj jest gdzieś tyle piwka, reszta jest po prostu lemoniady, więc jest bardzo fajne, bardzo dobrze to smakuje, takie orzeźwiające. A my
Ja też lubiłam shandy swego czasu. Nie, ale u nas się pije raczej piwko z sokiem, nie? Malinowym.
no. Nie, ja nienawidzę.
Ja uwielbiam. A!
A słuchajcie, przechodziliśmy koło knajpki jakiejś Olive coś tam, Olive Tree.
Tree.
I jak przeszliśmy dookoła, to stwierdziliśmy, że sobie tam wrócimy i coś zjemy, <laughs> bo były miejsca.
Bo były miejsca, były kilka stolików wolnych.
Magda mówiła, może teraz usiądziemy. Ja mówię, nie, najpierw się przejdźmy.
Z jego wina wszystko.
<laughs> Jak się przeszliśmy, to wróciliśmy i tam była kolejka chyba 15 osób na jakieś 6 stolików.
<laughs> No, 10 psów, 15 osób. Jakby autobus wysiadł i stanął w kolejce, tak to wyglądało.
Więc po prostu nie było szans. Po drugiej stronie kanału znaleźliśmy jakiś pub, który się nazywa Brandon's Arms.
Brandon Arms. Wyczytałam w środku, jak stałam pół godziny, żeby złożyć zamówienie, że on dlatego nazywa się Brandon Arms, bo należał do rodziny o nazwisku Brandon przez 200 lat.
Brandon Arms.
Także zamówiliśmy sobie po piwku, znaczy po piciu jakimś i po jacket potatoes, bo nie ma tu nic ciekawego poza burgerami, a burgerów nie chcemy zamawiać, bo będziemy je zaraz sobie robić.
A burgery? Bo od 2 dni jemy burgery.
Tak to jest, jak się ma nowego kadaka.
<laughs> Własnej roboty. Ten kadak tylko burgery produkuje. Ale pyszne burgery są. Jezu, jakie dobre. A te tutaj nie wyglądają apetycznie, więc Marcin zmienił zdanie.
No.
No i bardzo dobrze.
Ale słuchajcie, my robimy często zakupy w Makro, a w Makro jest bardzo dobre mięso, bo oni tam mają swoją chyba masarnię i na pewno, bo często tam tną, nie?
Masarnia.
Na zamówienie nawet można sobie. I mają przepyszne burgery właśnie takie, jakie my sobie kupujemy. I akurat w paczce są 4 i bułki w paczce są też 4, te, jakie się nazywa?
Brioszki.
Brioszki z sezamem. Także pyszny zestaw po prostu akurat do kadaka.
Super. I do tego jeszcze co tam do kadaka w sam raz, do tego czerwona papryczka grillowana, cebulka.
<laughs> No. Zresztą już widzieliście chyba na którymś poprzednim filmiku, jak testowaliśmy grilla.
Halloumi.
Ceny są takie nawet spoko, nie? Bo za jacket potatoes ile zapłaciliśmy? Jakieś 7,5 funta.
Słuchajcie, już wam mówię. Mój jest w sosie takim majonezowym z krewetkami, to 9,95.
O, burżujka.
A Marcina, tak wziąłem najdroższy, taki jest. A Marcina by jest z tartym żółtym serem, cheddar, 7,45. Mam nadzieję, że to jeszcze z jakąś sałatką będzie, bo zazwyczaj jest.
No, zobaczymy. No. Piwko też chyba tam jakieś <clears throat> 5-6 funtów, nie?
Nie mam pojęcia, ile kosztuje piwo teraz, bo od roku nie piłam, nie wiem.
3,90 kosztował pint cały mojego Carlsberga. A Carlsberg, ja wiem, że to jest, słuchajcie, średnie piwo, ale przy shandy naprawdę nie czuć różnicy, z jakiego to jest piwa.
Nie, absolutnie, bo to jest wszystko tylko takie słodkie.
Więc bzdurą jest dla mnie kupowanie sobie jakiegoś dobrego piwa i robienie z tego shandy, bo to jest przepłacanie za nic. Tak się czuję bardziej lemoniadę niż piwo. Więc dlatego zawsze najtańsze piwko, lager i do tego właśnie lemoniada, shandy. Jeszcze jest jakiś jest science tutaj. Czy najpierw jest...
Czy najpierw lemoniada, najpierw...
Tak.
Chyba najpierw piwo chyba się leje.
Coś jest, to jest jakieś naukowe, dlaczego się robi jedno, a nie drugie, bo coś jest lżejsze od drugiego. Nie pamiętam dokładnie. Ale wygooglujcie sobie, jak was to interesuje. Shandy, co się robi pierwsze. Dobra.
Ja jak pracowałam kiedyś w pubie, to nalewałam najpierw piwo.
Ale dlaczego?
Bo inaczej się to pieniło się chyba za bardzo.
Bo było bliżej kasy. <laughs> A może, no coś jest z tym.
Na pewno był jakiś powód.
No i słuchajcie, jedzenie przyszło. Tak wygląda jacket potato z krewetkami.
Z krewetkami.
Tak wygląda z serem.
Tak wygląda czerwona cebula, która jest za dużo u mnie.
Proszę. W ogóle nie ma zdrowego jedzenia. Matka karmiąca.
<laughs>
Sucho wygląda tak bez finezji.
No, mój...
No ale dobra, jemy i spadamy na burgerka. <laughs> Pojedliśmy, ja się najadłem.
Ja też, dobre było.
Było
Możemy polecić ten pub, zrób może zdjęcie, czy pokaż, jak to wyglądało.
Brandon Arms. No, jest ok. Jak ktoś chce zjeść albo burgera, albo jacket potatoes, to jest ok. Kurczę, jak tu przejść przez to?
<laughs> Chodź na chodnik.
Tak. Cholera jasna. Spaliłem sobie podniebienie, ale jest ok. Teraz jedziemy. Stwierdziliśmy, że żeby zrobić te burgerki, musimy je najpierw kupić, bo nam już zabrakło burgerków. Więc jedziemy do jakiegoś sklepu po drodze. Tutaj jest jakiś Aldi, Lidl i chyba Morrison. Więc sobie tam staniemy, coś kupimy. Molly też już nie ma jedzenia. I będziemy już jechać do nas. Także do zobaczenia u nas.